Mogę! Mogę grać na automacie! A zatem mam jakieś dwadzieścia sześć godzin i trzydzieści minut na wyrobienie się z odcinkiem, zmontowanie odcinka, miniaturka, bla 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 i tak dalej. No i wyrobienie paru tam jeszcze rzeczy i trochę życia. Więc dzisiaj wybieramy sobie tą misję, bo tak zadecydowaliście w komentarzach. Dzięki za aktywność przede wszystkim. Tu macie taką mentalną piąteczkę ode mnie. I sobie od razu odpalamy jeszcze raz tą odprawę, bo teoretycznie teraz dopiero powinniśmy to zrobić, więc...
Chłopaki z Mobiusa sądzą, że następny artefakt jest na świecie zwanym Monolith. Podobno pilnują tego protosi. Grupa fanatyków. Jacyś Taldarimowie. Nie rób się sentymentalny i nie myśl, że ci Taldarimowie to twoi starzy protoscy kumple, bo tak nie jest.
Dokładnie. E, Protosi, z tego co wiem, pomogli nam w walce z zergami. A tutaj jakaś ugrupowanie i coś tak średnio chyba z tą pomocą.
Tam jest.
O kurde.
Tak jak mówili kolesie z Mobiusa.
O kurde.
Łatwa forsa.
Nie wiem. Tam jest mnóstwo protosów.
O kurde.
Będziemy musieli... Co jest?
Ostrzeżenie. Wykryto liczne biosygnatury zergów.
Co? Zergi atakują ich.
Cholerne stwory schowały się pod ziemią i czekały?
Nie mam pojęcia. Wygląda na to, że kierują się prosto na naszą świątynię.
To raczej komplikuje sytuację. Nie damy rady walczyć z dwiema armiami jednocześnie, wspólniku.
Przy odrobinie szczęścia nie będziemy musieli.
Coś dzieje.
Musimy tylko utrzymać obszar na szczycie świątyni, żeby zdążyć wydobyć artefakt. W takim razie wylądujemy tutaj i przebijemy się przez szeregi protosów, kiedy będą zajęci zergami. Zergi pokonają protosów.
Plan jakiś mamy.
To tylko kwestia czasu. Lepiej, żebyśmy do tamtej chwili mieli już artefakt i odlatywali.
O kurde. Ale misja się szykuje. Plan idealny. No. Z zergami szczerze drugi raz bym nie chciał walczyć. A jak protosi do tego dochodzą, to już w ogóle. Dobra, patrzymy, co tu się będzie działo. Dobra. Pracować mi tu. Dobra, tutaj są te mury obronne jakby. Tak od razu dwójka w sumie tutaj bym sobie do tego dał. E, na razie marinesy tutaj głównie będę chciał robić, choć i tak już to zlamiłem, że nie robiłem robotników, kurde.
Zergów jest znacznie więcej niż protosów. Wygląda na to, że protosi zostaną wkrótce pokonani.
Tutaj mają działka.
Proszę, oto nasz plan. Musimy dostać się do artefaktu, zanim zergi zaleją całe to miejsce.
Nasz plan, dobra. Yy, magazyny by się przydało też zrobić. Dobra, tutaj trzeba wszystko po kolei. Co to jest? Uuu, ale tutaj... Hmm.
Ostrzeżenie. Za naszymi liniami obrony gromadzą się tropiciele protosów.
O kurde.
Transmisja przychodząca.
Mam dla ciebie coś nowego do wypróbowania, kowboju. Maruderzy. Najnowszy krzyk mody w sprzęcie robiącym boom.
Nie jestem pewien, czy to najlepsza pora na eksperymenty, Swan.
Co jest?
<laughs> Pewnie, że najlepsza.
Uuu.
Wypuść maruderów na tych tropicieli, to się przekonasz.
Nie mogę temu... ten... Co to są ci maruderzy? Dobra, atakujcie to. Dobra, yy, w skrócie, bo tutaj zauważyłem jakieś artefakty. Nie mam pojęcia, co to jest, będzie trzeba to ogarnąć sobie. Co to ci maruderzy są? Coś to robi specjalnego? Nie wiem. Mhm. Maruder, co to robi? Yy, ciężka piechota. Mm. Spoko. A, no dobra, no to sobie weźcie to, zbierzcie i wracajcie tutaj. Dobra, ja w tym czasie już tutaj mogę to szkolić, w sumie by to by się przydało, tylko z Wespanem tak średnio. A tutaj cały czas powinienem minerały, już zły początek, ale się trochę wierałem, o co z tym chodzi. No zebrali to i coś mi to dało? Cztery, no to tutaj będzie tak się ciężko dojść, by trzeba przez te całe zergi się przedostać. Nie wiem, czy mamy szansę, na pewno nie w tej chwili. E, na stówę będzie trzeba z tym po prostu trochę poczekać. Już mamy limit, już musimy budować magazyn.
Dobra, a ten w sumie od razu kolejne koszary niech tu buduje. Od razu, jak tylko skończy, kolejne koszary. Dobra, mogę tego wybudować. Reszta marinesów. I no powiem wam, że nie będzie to zbyt proste, ale no musimy jakoś dać radę. Mamy już to w sumie. Niech to się pracuje nad tym. A my no już, co by nie mówiąc, musimy iść powoli. Dobra. E, tutaj jeszcze dajmy sobie tego w sumie jednego. Dopracujmy to i lecimy, bo teraz możemy, że uda nam się coś zdziałać. Zaatakujmy kryształ, zobaczmy, może akurat nie mają innego, to rozwalimy im działka i to by było proste wtedy. Bardzo proste. Działka zaaktywowane. Mamy już łatwy dostęp do nich. Jakiś most. Nie mam pojęcia, co to może zrobić. Nie wiem, czy to nie zasila tego mostu przypadkiem, a ja to niszczę. Ale zniszczmy im to tak na wszelki. Dobra, zniszczcie teraz to. I tak, działko jedno, działko drugie zniszczcie. I teraz się tu wycofamy. Nie atakujcie w działka. Teraz tu, dobra, wycofujemy się. Puść go. Co on ci zrobił? Dobra. Nie wiem, na jakiej zasadzie działa ten most. To od razu muszę powiedzieć. To i samych marinesów zrobiłem, to może mały błąd.
Twoje jednostki są atakowane.
Tylko oni się tam rozdzielają, nie rozumiem, ale dobra. Niech się bawią, że tak to nazwę. Zaraz nam się tutaj ulepszenie też zrobi, więc nie będzie najgorzej. W którym się brało cała armia? Dobra, weźmy tak sobie po prostu. Punkt kontrolny, okej. Tu ma jeszcze coś dziać w sumie. Tylko mi potrzebne bardzo ci w sumie są. No też. Hop. Dobra, rozwalcie to. I to już będzie trzeci ten. O kurde. Dobra, idziemy. Rozwalcie, rozwalcie to, dobra. Ej, gdzie oni są? Tutaj, dobra, nie jest najgorzej w sumie. Nie jest to jakieś zbyt inteligentne, że tak nazwę. Zbierzcie to. I dobra, lecimy tutaj w sumie. I nie wiem, gdzie może być jeszcze jeden artefakt, ale może być gdzieś u zergów, to wtedy my nic tu nie zrobimy. Do zergów tam nie będziemy iść, bo i tak pewnie mnie zaraz rozwalą protosów. Więc tutaj nie ma sensu się w to bawić. Dobra, w ziemię, tak. To już jako główny atak chyba będzie trzeba potraktować. Uj, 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 tutaj nas trochę rozgramiają.
Ulepszenie opracowane.
Dobra, ulepszenie mamy, to już nie jest najgorzej. To już sobie poradzimy. O, tu właśnie, idzie jak spłatka.
Jesteśmy chyba już bliżej od zergów. Dobrze, że nie atakowaliśmy od początku, bo to by nam nic nie pykło. Więc nie jest najgorzej tutaj. Dobra, tutaj się przejdźmy, zobaczmy co jest. Kryształ rozwalcie, to to działko przestanie działać. I dobra, ja w tym czasie sobie zrobię... Kolejka jest pełna, serio, dobra.
Twoje jednostki są atakowane.
No bez jaj. Muszę wrócić? Muszę wrócić, dobra. Wracamy, szybciutko wracamy. Mogę przynajmniej tylko ten pasek zaznaczyć, coś takiego? Ja pierdzielę. Wracajcie! Co za fail!
Twoje jednostki są atakowane.
Nie! Tylko tutaj sobie z atakiem idźcie. A, to sobie jakiś dodatkowy expik zdobędziemy. Spoczko, spoczko mi tam pasi. To jest najlepsza chyba część odcinka. Fabu... Wow. Co się dzieje?
Co to?
Co jest? Co to są za jednostki?
Twoje jednostki.
Wy to widzieliście?
Moja ekipa jest w drodze po artefakt.
I tam kolejni stoją, na zergów przyszykowany. Ja pierdzielę.
Mamy to, po co przylecieliśmy.
Ale się tego wystraszyłem.
Zabierajmy się stąd.
Myślałem, że to mocne będzie bardzo.
Zapomniałam już, jaki jesteś pomysłowy, Jim. Nie popełnię dwukrotnie tego samego błędu.
Kerrigan.
Wow. Dostaliśmy jakieś dodatkowe osiągnięcie. Wszystkie zadania w misji. Wow. Co się tu odwaliło? Nie dość, że tam ci kurde mnie wystraszyli, myślałem, że oni mnie rozgromią tam. Wiesz, to jest malutka armia, tu nawet nie ma statków. Są jakieś trzy kolosy. I jeszcze te słowa na koniec. Dobra, patrzymy, co się dzieje dalej. Wow. Kolejny O P ekran ładowania. Okej. Bo komuś się coś popsuło. I to nie u mnie. Chyba. Ale dobra, to jest creepy.
Co jest? Kerrigan. To królowa zergów jakby. Archiwum Hyperona, okej.
Zabawne, skazańcu. Nie przypominam sobie, żebym dawał ci dostęp do naszej bazy danych.
Ja tylko chcę być na bieżąco, kapitanie.
Chyba się nie lubią.
Wygląda na to, że teraz wszyscy trzęsą portkami przed tą całą królową ostrzy. Ja tam się jej nie boję.
Nawet nie wiesz, kim ona jest, co?
To nie ma dla mnie znaczenia.
Nie dla Jima. Oni kiedyś byli sobie bliscy.
Chwileczkę. Chcesz powiedzieć, że byli parą?
Najwyraźniej kiedyś była inna. Później zabrały ją zergi i zamieniły w to coś.
A Jimmy czuje się za to odpowiedzialny.
Sam nie wiem, co zrobi Jim, jeśli będziemy musieli po raz kolejny stawić jej czoła.
Takim kobietom można właściwie zrobić tylko jedno.
Wow. Tak, to są moje reakcje. Pamiętacie? Kamerka, donaty, live, subskrypcje, te sprawy. Wow.
Przyłapałem Tykusa, jak włamywał się do naszego systemu. Sprawdzał Kerrigan. Nie wiem, w co pogrywa, ale nie można mu ufać.
Matt, znamy się z Tykusem kopę lat.
No, nie lubię jej się.
W niejedną kabałę się razem wplątaliśmy. Kiedy wreszcie dosięgnęła nas ręka sprawiedliwości, on dostał w tyłek za nas obu.
Co?
Nie wydał mnie. Ja dostałem drugą szansę, a jego zapuszkowali.
O kurde.
Rozumiem pańską lojalność, komandorze, ale...
Jestem mu to winny, Matt. Niech tak zostanie.
Tak jest.
Tam się nie lubią. Tutaj gościu ma bardzo duży dług wdzięczności u niego widać. Nieźle.
Pewnie już słyszałeś, Raynor. Wygląda na to, że wracasz do akcji.
Zgadza się, panie Hill. A walka z zergami i z Dominium jednocześnie na pewno nadwyręży moje oddziały. Ma pan wolnych najemników?
No wiesz, przez inwazję teraz najemnicy dyktują warunki. Ale zawsze byłeś dobrym klientem, a twój barman robi cholernie dobre Mai Tai. Pewnie, mam tu paru najemników, którzy mogliby cię zainteresować.
Cudowny z pana człowiek, panie Hill.
Najemnicy? Będziemy mogli... Czy to będzie jakaś taka super postać przykładowo? Najęto. Co to robi? Cztery elitarne Marines. Coś tam, trzy oddziały, baza najemników. Okej. No, elitarni maruderzy, nie wiem, jak to się wymawia. Baza najemników. Stać mnie. Dobra, zobaczymy, jak co będziemy się bawić. Czy tak podsumowując tamten filmik. Kurde, to była dziewczyna jego jakby chyba. Tak? Kurde, to, to jest przykre. I te dźwięki mnie wkurzają. A tak a propos dźwięków, zastanawiał mnie, jak się nazywa efekt, który był tam na koniec. Takie, takie emocje budzącym, bo to serio miał fajny efekt. I dobra, o co tu chodzi, kurde. Dobra, mm, kozak. Um, wiadomości! O, to chcę zobaczyć.
Kłania się Państwu Donny Vermillion na żywo w U N N.
Dziwne, że nie rozwalili im tej stacji.
Dzisiaj porozmawiamy o słynnej królowej Ostrzy. Naukowcy oraz specjaliści od wojskowości od dłuższego czasu podejrzewają, że przywódczyni zergów może być tak naprawdę zainfekowaną terranką.
Zgadza się, Donny. Czy to możliwe, żeby w piersi przywódczyni zergów biło ludzkie serce?
Powinniśmy odpowiedzieć na jeszcze ważniejsze pytanie, Kate. Czy możliwy jest sojusz pomiędzy Terranami a Zergami?
Nie strzelać w ekran.
Donny, do tej pory nie znaleziono dowodów. Żadnych dowodów na to, że zainfekowani ludzie zachowują wolną wolę.
Co? Sojusz?
Słuszna uwaga, Kate. Zadam w takim razie kolejne pytanie. Jak możemy ją zabić?
W tej kwestii wszyscy się zgadzamy. Jeśli ludzkość ma przetrwać, królowa Ostrzy musi zostać wyeliminowana.
O kurde. Nie strzelać w ekran. To mi się akurat podoba. Ale no X D. A to wszystko jest takie przykre teraz. Kantyna. Jest otwarta, coś tam. Nowe ulepszenia, najemnicy. W kantynie, aby wzmocnić swoje siły, gdy kupisz kontakt najemnicy, będą korzystać z ich usług przez całą kampanię. Okej, najemnicy to myślałem, że będzie co innego, ale też spoko, to zobaczymy. Odznaka.
Myślałem, że to zostało na Marsarze. Ale jak... Tykus. Ty nie umiesz odpuścić, co?
Cały bar przenieśli. X D. Łowca zergów, a mi tu ekran pewnie widać. Dobra, kliknijmy se. O. Łowca zergów. Jimmy. Pomyślałem, że mogą ci się spodobać. Te zergowe szpony wygrały parę lat temu w konkursie łowieckim. Może przyniosą ci szczęście. Ble, ble, ble. Telewizor dopisuje do twojego rachunku. O nie! O nie! Dobre to! Ta karteczka jeszcze nie strzelać. Dobra, co tu jeszcze? Automat. Mogę? Mogę grać na automacie! Co jest? Zgubiłeś się, mocarny wikingu. Znajdź drogę do Wikingowa. Strzeż się złotu wrogiego ten Ratrona. On cię nie lubi. Dobra, ja chcę grać, ja chcę grać. O, spacja, okej, bomba, yy, okej. Okej, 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 okej. Spacja. Aha, bo ja mam mało jakby tego. Ole mega. Aha, bo to na rekordy się gra. Ciekawe, czy można coś osiągnąć. Ja mogę sobie spamić tą spację, kozak. Dobra, ja wam to przyspieszę w montażu. Tak podsumowując, spoko, coś takiego jest. Jest fajny smaczek. Nie skupiałem się jakoś na grze, jakieś tam dziesięć tysięcy chyba miałem. Fajne bronie, spoczko, ale no. <laughs> Serio? Nie wiem, czemu mnie to bawi, ale dobra. StarCraft poważną grą. Kliknijmy sobie tych najemników.
Zdobyłem trochę nowych kontaktów. Sprawdź je.
Okej, okej.
Robię się na to wszystko za stary.
Przejdźmy do interesów.
Za stary? Co ty tu masz dla mnie? No, to przed chwilą było odpalane.
Twoi kolesie z fundacji nie napomknęli ci, że królowa Ostrzy także chciałaby położyć łapę na tych artefaktach?
No tak właśnie, ajajaj.
Hej, oni tylko przydzielają mi misję. Tak w ogóle to o co chodzi? Rozwalenie tej szmaty każdemu wyjdzie na dobre.
Myślałem, że chodzi ci tylko o pieniądze.
Nikt nie mówi, że nie mogę pomóc ludzkości i przy okazji dobrze na tym zarobić.
<laughs> Dobre. Dobra, patrzymy, czy coś się zmieniło przykładowo na mostku.
Tak, zmieniło się.
Wszystko w porządku? Ponowna konfrontacja z Kerrigan po tych wszystkich latach?
Musimy ją powstrzymać, Matt. Nieważne, za czym ona goni.
No cóż, dzisiaj udało nam się nieco pokrzyżować jej plany. Najwyraźniej Kerrigan zależy na tych artefaktach. Pytanie brzmi, dlaczego?
Właśnie, takie dlaczego, co nie? Dobra, zbrojowni się pewnie nic nie zmieniło. O. Co? Pozwany kombinezon. To się to sobie poczytajcie. Nigdy nie przebywał w więzieniu, a jedynie właśnie osób morderstwo. Okej. Nieźle, nieźle. Dobra, tutaj w takim razie chyba pewnie nic nie będzie. Choć mamy w sumie jakiś kredyt. O! Chociaż ogólnie. E, to by było dobre. Czy więcej życia nam potrzebne do tego? Tutaj, co my kupiliśmy ostatnio? My coś kupiliśmy w ogóle tu? Nie? Baza. A, to my kupiliśmy, no tak. To kupimy na stówę. I to też kupimy. I to będzie chyba spoko spożytkowane pieniądze. I teraz, wiecie co, bez odpalania misji jakby, bez tego, będziecie musieli wybrać misję. Chyba że będzie tylko jedna i to będzie... A, jest tylko jedna, uj, uj, uj. Jaka szkoda, więc w następnym odcinku ta misja. Odcinek już swoje trochę trwa. Zatrzymaj to. A ja was tylko proszę o komentarze, o łapeczki. Napiszcie, jak wam się podobało, co mogę rozwinąć w kanale, żeby to wyglądało lepiej. Udostępnijcie ten materiał, subskrypcję, dajcie dzwoneczek. Bo myślę, żeby zacząć znowu streamować, ale cały czas ten net, muszę coś sobie wykombinować. Bo trochę mam na razie ciężko z tym netem, bo małe problemy techniczne. Tam może kiedyś wam opowiem. No ale zasubskrybujcie, co wam szkodzi, a live was nie ominą, a mam ciekawe pomysły na live'y, bo live'y są dosyć ciekawe u mnie ogółem. Swoją drogą. Więc ja dziękuję za oglądanie, jeżeli przetrwaliście tyle. Wow, wielkie dzięki.
Słyszałem, że słynny Jim Raynor wrócił.
Uj, no, a jednak, a jednak, jednak możecie wybrać misję, jednak możecie. No to piszcie w komentarzach, jaką misję, czy diabelskie igraszki, czy ewakuacja. A potem sobie otworzymy to najwyżej, bo tego jeszcze nie znacie. Więc ja się z wami już teraz tak serio żegnam. Na razie, cześć, czołem, kluski z ro roz...